Zaraz idę do siebie, makijaż. Masakra. Naprawdę. Zacina, poczekaj. Teraz powinno być lepiej. Widzowie, ja na temat tatuażu się nie wypowiem. Poczekam, aż się wypowiem na ten temat. Ewa jest dobrą zawodniczką, no właśnie tyle to wiem. Masakra, jak ja bym chciała mieć już za sobą tą całą walkę. Czy też zrobię tatuaż? Ale widzowie, dzisiaj dam... Miałam dzisiaj taki wycisk, jak nie wiem. Jutro rano idę na trening, muszę dzisiaj wcześniej spać, dlatego od razu wróciłam, tyle co wróciłam, się połączyłam na, tre- na ten <laughs> trening, <laughs> na live'a, bo potem nie zdążę zrobić żadnych bitew, ani nic. Poprawiam makijaż. Potem go zmyję. Bij z całej siły. <laughs> Dzięki. Dzięki za pomoc. Mm. Wszystko mnie boli. Wszystko mnie boli. Nic, tylko trenuj, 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 bij, bij, trenuj. Kurde, a co ja jestem? Jakiś robot? <laughs> Masakra. Krzysiek, Krzysiek się dzisiaj nade mną znęcał psychicznie.
Albo nawet psychiatrycznie. Tak. Jutro kazał mi przyjść na trening. O jedenastej. Toż to przecież rano jest. <laughs> Nie no, przyjdę, nie będę narzekać. Nie będę narzekać, przyjdę na trening, dam się wszystko. Ale kurde, o jedenastej. <laughs> Masakra. Kto to widział? Takie rzeczy wyprawiać. Ojeju. Dopiero co brałam. Zostało dziewięć dni, no przesrane. Sobie przesrane, powiem wam tak szczerze. Przesrane. Nie no, ale teraz naprawdę rano pójdę na trening, wieczorem też jeszcze będę ćwiczyć. Będę dużo ćwiczyć, robić sparingi, jakoś to będzie. Jakoś to będzie. Sama chciałam. Ja nie wiem, co ja miałam w głowie. Naprawdę, ja nie wiem, co ja miałam w głowie. Mi nade mną to musi czasami ktoś stać, bo ja sobie nie zdaję z wielu rzeczy sprawy. Po prostu musi nade mną ktoś stać i mi powiedzieć, co ty odwalasz. Przecież to jest... Nikt mi tego nie powiedział. <laughs> Żebym ja chociaż wcześniej ćwiczyła coś. Ja pierdzielę. Paulinka mi się <laughs> zrobiła tak. Kazali mi się bronić i Paulinka mnie uderzyła tak, tak, tak i fu, w twarz. Prosto w twarz. Dostałam, widzowie. Prosto w twarz dostałam. Potem drugi raz mi to zrobiła własna rodzona siostra. Masakra. Uciekaj. <laughs> Dobra, tym razem się, chociaż, chociaż jeden raz się was posłucham, będę uciekać. <laughs> Świrem jestem. No, ja wiem, że jestem świrem. Aż za bardzo mnie poniosło. Dzika fantazja. Ale będzie beka. Bij i uciekaj. No beka. Masakra. Ale los. Yy. Nie piszcie głupot. Piszcie, żebym była odważna i dzielna. Jak lew walczyła. Czy mi się przytyło? Absolutnie mi się nie przytyło. Skąd ten pomysł?
Ale się odchudzam. Nie, nie jestem świnia, <laughs> przestańcie mi tak pisać. Nie jestem świnia i nie jestem gruba, tak? Ale ostatnio yy, mniej się skupiałam faktycznie na diecie. Mówiłam wam, że sobie trochę odpuściłam przed miesiączką. I teraz znowu wracam do diety. Mówię zero. Zero takich rzeczy. Bo ja od takich rzeczy bardzo puchnę, od jakichś chipsów, nie chipsów, pizzy, nie pizzy. I ja później ciężko mi tą e, wodę skupić. Przytulał się właśnie. Kto? Kto się przytulał? To stosuję, że mam takie baby hairy, piję dużo pokrzywy. Morsie. Nie no, widzowie, powiem wam tak, jeżeli byłaby taka sytuacja, że faktycznie bym uważała się za grubą osobę, może by mi się przykro zrobiło. I proszę was, nie piszcie tak, bo komuś się naprawdę może zrobić przykro. I uwierzcie mi, że w internecie są takie świry, nie może się przejmować, że nawet jak kobieta nosi rozmiar X S, to potrafią powiedzieć, że jest morświn i świnia. Dziękuję pięknie. Więc nie ma co się w ogóle sugerować, bo człowiek by się po prostu wychudził. Trzeba po prostu patrzeć na to, jak się, czy się człowiek dobrze czuje. Domaluję sobie kreski. Albo <laughs> dzwonił do Patrycji. I co? Co jej powiedział? A Patrycja znowu wyjaśnia. No to jest zboczona dziewczyna. Naprawdę. Zboczeniec z niej niezły. Już niedługo osiągniemy cel. Czekaj, zaraz uważaj, mam live'a. Dobra. Chcę się kąpać. Dwa dni temu do niej dzwonił Grzesiu. Maznałam się. Przez was, widzowie.
Czy będzie Grzesiu? Nie wiem. Czytam, co tobie wygodne. Nie, ale yy, przeczyta, przeczytałam na przykład morświn, więc morświn nie było dla mnie wygodne ani świnia. <laughs> Ale przeczytałam.
Co?
Nazwali mnie morświnem i świnią.
Co?
Widzowie.
Za co?
<clears throat> Za nic. Najpierw się zapytali, czy przytyłam. Powiedziałam, że nie przytyłam. Potem widziałam komentarz morświn, <laughs> a potem świnie. Gdzie ja pierdzielę, mówię, jacy ludzie są czasami wredni. Dzwonił do niej, a ona nie odebrała.
Weź Karolina, mi wiem.
Czy?
Przecież na moich jeszcze. Muszę ogrzać i zaraz idę się kąpać. Musimy jeszcze tam podejść.
Co?
No.
W ogóle patrzcie, widzowie. Pozycja bokserska. Druga pozycja.
Się półdupkowy daje. No zawsze. Karolinka, ja się nauczę, Karolinka. Słuchaj, wiesz, Karolinka, mam pomysł na pokazówkę, zaraz ci pokażę. Słuchaj, Karolinka, jak będzie miała pokazywać Karka swoje umiejętności, patrz na mnie.
Dam radę.
Lewy, prawy i prawy półdupkowy.
<laughs> Dobra.
Ewentualnie prawy półdupkowy i lewy półdupkowy. Uczona na S M A i M M A na live'ach.
Ale mi cię uderzyłaś ostatnio, bo głowa boli Paulinka teraz.
No to dostałaś lekko.
Czemu mi tak uderzyłaś?
No Karolina, takie było zadanie.
To jest świnio. <laughs>
Zrobiłam to sobie kasą, Karolinka ten i jeszcze lekko.
A, a wiecie, jak, jak na początku uderzyłam Paulinkę, to miałam taki odruch, że mówiłam przepraszam, przepraszam. <laughs>
Ja też zawsze przepraszam. Tylko na walce nie przepraszałam. Po walce przeprosiłam Fendry. Ja przeprosiłam, e, jak wygrałam, jak za każdym sparingiem przepraszałam. I pytałam się, czy wszystko jest okej. Nie, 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 No a na walce to co innego. Zobaczysz, Karolinka, walka to walka. Tam się pojawiają już takie emocje, że Karolinka albo ona, albo ty.
Nie, to nie jest makijaż.
<laughs> Już wtedy bólu nie ma.
Ja to już widzę, jak na, kazali mi uciekać.
Co? Jakbyś uciekła, to byś zrobiła virak. Ja, ja bym cię, Karolinka, po walce, Karolinka.
<laughs> Krzyczała tylko poddaję się.
Jakbyś mi tak Karolinka zrobiła, to Karolinka normalnie ci Karolinka.
I mówię, zostaw mnie, babo chłopie.
To, to za, za, ze mną musiałabyś się bić po walce. Karolinka. Lepiej tak nie rób.
Dobra, będę uciekać i będę mówiła. Zostaw mnie, babo chłopie.
Czy da radę ogarnąć tą koszulkę? Nie wiem, widzowie. Ja nie mam teraz głowy do tego, żeby myśleć o tym, czy da radę ogarnąć koszulkę. Leszcza na ringu. Dostałam dzisiaj w głowę i mnie boli.
Trochę. Wiem, jak ostatnio miałyśmy te ćwiczenia na czoło. Obiłaś mi trochę czoło i dzisiaj w ogóle nic nie czułam. Żadnych ciosów, nawet jak Grzesiek mnie bił.
Ja nie wiem, ile kosztowało. Cześć Karolinka, co ty po treningu jesteś, czy co, kurwa?
No tak, daj spokój. Uderzyła mnie dzisiaj wyrodna siostra, psycholka, dwa razy yy, parter.
Trenowałaś? Gdzie trenowałaś? Gdzie dzisiaj trenowałaś? W domu?
<laughs> Nie no,
Ale po co, ale po co parter, jak wy w stójce się bijecie?
żartowałam. Boks.
Ale po co parter, jak, jak w stójce wy się bijecie?
Dobra, nieważne. To był żart, naprawdę żart.
A z kim? Z Grzesiem parter robiłaś, czy z owcą?
Nie no, to był żart, typowy żart. Akurat nie robiłam parteru, ale robiłam boks.
I co, jak tam? Umiesz proste wyprowadzać?
Tak.
A sierpa umie zajebać?
Ciężej.
No. No jak, tak o to będzie ci lżej sierpa walnąć. A z kim ty jesteś sama?
Pa- Z Paulinką w drużynie jestem. Paulinka jest obok. Czy popatrz.
Gdzieś Przemek.
Pokaż, pokaż walno. No. Garda, garda, no.
Jeden półdupkowy, dwa półdupkowe teraz.
Dobrze, no.
I dawaj półdupkowy.
No. Starczy na Brodnicką, nie?
Tak.
Jeszcze tak. Pół, pół.
<laughs>
<laughs> Bo pośladki ćwiczyłam.
Tak. No i dobrze.
No. A gardę to tak się trzyma.
No.
Tak? <laughs> Nie, no ale powiem ci, ale nie wiem, czy widziałeś, jak odwaliłam z tą gardą, wiesz? Widziałeś?
Ale co odwaliłaś?
Oni kazali, znaczy mieliśmy, mieliśmy zrobić pozycję bokserską, a ja
Pozycja bokserska.
No, no.
zrobiłam tak. Naprawdę, na tym.
No i dobrze, nie?
Bardzo dobrze. <laughs> A co tam u ciebie?
Dobrze, dwadzieścia dwie różyczki, dobrze, wszystko fajnie.
Jak nowy rok?
Fajnie, spokojnie. A wy co na nowy... A w domu siedzieliście?
Tak, w domu siedziałyśmy grzecznie, normalnie, wiesz. Ale zdążyłam nagrać głupiego TikToka. Co mnie podkusiło? Napiłam się, wiesz, bo ja teraz przed walką w ogóle nie piję alkoholu i napiłam się może ze dwa, trzy łyki szampana.
Jakiego głupiego?
No z Paulinką.
No.
<laughs> I nagra...
No.
Muszę sobie tak.
Bo Dziwnym trafem ja nie dodaję takich TikToków.
Muszę coś nagrać, jakiegoś TikToka, bo dzisiaj nic nie dodałam sobie myślę, no dobra, mówię, nagram, mówię, patrzę, mówię, normalny taki, fajny.
No. No.
A rano zobaczyłam, usunęłam i zrobili szoty z tego.
A co za TikTok był?
A nie no, nie, nie taki dziwny, nieważne.
Palcem pokazywała coś.
<laughs>
Ale co był za TikTok, bo ja nie widziałem, no kurwa.
Ja jestem ciekawa, na co pokazywała tym palcem.
Masakra to był TikTok. Przestań, przestań, bo siedziałaś obok mnie.
Ale o co chodzi? A do piosenki jakiejś czy co?
Tak.
I co to za TikTok był?
A, nic, wiesz, nic takiego, ale śmieszne miny robiłam i palcem pokazywałam tak mocno.
No. A.
Bardzo dużo gestykulowałam. Za dużo. A ty jak spędziłeś Sylwestra?
Dobrze, z dziewczyną. I z koleżanką jej.
Tak?
No i tak to spoko, nie? No to, to, to w domu i byłem na, w Toruniu, potem na baletach byliśmy i potem do domku, nie?
A jak tam w Polsacie?
Zajebiście.
A miałeś stresa?
Nie.
Spoko.
A wy kiedy macie, a teraz macie walka za tydzień już.
Masakra.
A kiedy już na, tam, w czwartek już chyba będziecie jechały tam do tego, nie?
Nie wiem. Nie wiem, ale jestem, powiem ci tak szczerze, czemu nikt mi nie powiedział, <laughs> żebym ja się na takie rzeczy nie zgadzała, no bo to jest dla mnie nienormalne, przecież nie ćwiczyłam wcześniej.
Ale zarobisz chociaż kasę, tak?
No ja tak, no mówię o Ewce, Ewka jest babochłopem, <laughs> a ja nie ćwiczyłam. Ale dobra, będę dzielna, będę dzielna.
No. Jak dostaniesz po buzi, to nie bój się, tylko dalej walcz.
Paulinka dzisiaj mi strzeliła dwa takie mocne.
Nieprawda, nie pamiętam.
Jak?
Strzeliłam, najpierw zrobiła tak, tak, broniłam się, później na dół.
A nie boisz się, że ci na przykład w nos walnie i ci pła...
I mnie twarz, proszę.
A nie, ej, a nie boisz się, że ci...
Ja zrobiłam tak, a ona mnie sru znowu drugi raz.
Ej, a nie boisz, że ci Brodnicka ci połamie nos albo coś?
Nie połamie nosa.
Wiesz co, boję się, ale e, wiesz co, ja chcę, wiesz, ja chcę, żeby ona miała duże rękawice. W sensie nie chcę, żeby miała małe, bo ja nie chcę mieć buzi obitej jakoś mega mocno i tak pewnie będę miała obitą.
Znaczy, ona się nie zgodzi na pewno.
No ale to musi, bo ja się nie zgodzę.
To wy też musicie mieć duże, jak ona duże, to wy duże też.
Nie, to, to nie.
No jak wy małe, a ona duże, tak?
Tak, miała być, miało być K jeden, a ona zmieniła na boks.
No.
No to niech chociaż ona pójdzie na, na ugodę i teraz ona weźmie te duże, a my będziemy mieć po prostu małe. Niech będzie, wiesz, fair.
No. No to musicie z menadżerem pogadać, żeby tak dogadał wam.
No.
Ona się może schować za podwójną gardą.
Właśnie.
A my będziemy miały clinch.
No to nie wiem, no to musicie się dogadać na konferencji, żeby zmienić.
No. Dobra. Dobra, lecę dalej sekwentem.
Dobra.
No hej.
Pa.
Pa.
Wow.